Szanowni Państwo, na wstępie chciałbym podziękować za ten rok, z wielu względów bardzo trudny. Pomimo pandemii, pomimo ograniczeń związanych z wyjazdami, udaje nam się nadal cały czas prowadzić naszą działalność charytatywną. Przede wszystkim dzięki temu, że od lat współpracujemy z ludźmi tam bezpośrednio na miejscu, gdzie działamy. I chciałbym podziękować wszystkim naszym darczyńcom, zarówno osobom fizycznym, które przez ten rok wspierały nas swoimi działaniami czy też wpłatami, jak też i fundacjom, organizacjom, firmom, dzięki którym mamy możliwość nagłaśniania tego, co robimy i działania tam bezpośrednio na miejscu na rzecz osób poszkodowanych. W tym roku udało nam się zrealizować kolejne projekty i dla nas najważniejszą, jak zwykle, rzeczą jest odbudowa ludziom możliwości samodzielnego utrzymywania rodzin po atakach terrorystycznych. Tutaj bardzo dumni jesteśmy z kolejnych dwudziestu trzech projektów Dobra Praca, które udało się w tym roku uruchomić i mamy nadzieję, że niedługo cały projekt przekroczy już sto osób. Należy y, pamiętać, że to nie są tylko te pojedyncze osoby, ale za każdym stoi cała rodzina. Czyli ten rok zamykamy kolejnymi dwudziestoma trzema rodzinami, które są zabezpieczone finansowo w bardzo różny sposób. Te projekty w tym roku dotyczyły budowy szklarni, odbudowy miejsc pracy, sklepików, warsztatów i każda z tych rodzin może spokojnie patrzeć pod względem finansowo-ekonomicznym w przyszłość i na kolejne zbliżające się lata. Ten rok to y, też y, oprócz już naszych wypróbowanych przyjaciół, czyli projektu realizowanego z Fundacją y, Pomocy Dzieciom w Żywcu, zakończyliśmy budowę centrum w górach i czekamy tylko na poprawienie sytuacji epidemiologicznej, aby w centrum uruchomione w Sardaszti, największym dzikim obozowisku w górach na północy Iraku, mogło zacząć normalnie funkcjonować, opiekować się kobietami i dziećmi tak, jak to zaplanowaliśmy. A też ten rok jest o tyle specyficzny, że dzięki współpracy z Caritasem Polska udało się zrealizować łącznie już trzecią, a w ciągu jednego roku dwukrotnie dystrybucję mleka w proszku dla najmłodszych i dotarliśmy do dzieci, które bardzo często znajdują się w małych obozowiskach, których nie trafia już pomoc rządowa, a no pomimo tego ludzie wegetują tam od siedmiu lat i potrzebują tej pomocy tu i teraz.
Pomimo tego, że jak Państwo świetnie wiecie, nasze projekty skupiają się zwykle na czymś, co można byłoby nazwać szeroko rozumianą pomocą rozwojową, czyli przywróceniem ludziom możliwości, jakie mieli przed atakami terrorystycznymi. Czasem też jesteśmy zmuszeni na prośbę samych potrzebujących do realizacji projektów charytatywnych, po prostu będących zabezpieczeniem ich najbardziej podstawowych potrzeb. W tym roku parę takich projektów udało się zrealizować. Był to zakup żywności, był to zakup środków czystości, proszę Państwa. No, ludzie mieszkający od kilku lat w namiotach z małymi dziećmi że muszą mieć możliwość zachowania higieny, bo dla nich to jest tarcza przed chorobami, w szczególności w tym trudnym okresie pandemii, która panuje w tym roku. Dodatkowo jest teraz realizowany projekt przy pomocy pieniędzy zebranych w ramach jednego procenta we współpracy z Fundacją Pomocy Dzieciom w Żywcu. Mianowicie dla dwustu pięćdziesięciu rodzin w Sardaszti kupiliśmy nowe płachty namiotowe. To jest, proszę Państwa, z naszego punktu widzenia wydaje się to mało istotne, ale proszę sobie wyobrazić, że żyjecie w górskim rejonie, przeżywacie właśnie siódmą zimę w namiocie, który otrzymaliście z pomocy tymczasowej i krótkotrwałej siedem lat temu i te namioty po siedmiu latach, po y, y, tak jak temperaturach w lecie dochodzących do kilkudziesięciu stopni, po y, burzach piaskowych, po opadach śniegu, one, proszę Państwa, zaczynają najzwyczajniej w świecie przestawać wypełniać swoją podstawową funkcję, czyli nie dają właściwej ochrony. I nowa płachta namiotowa naciągnięta na ten stary namiot i odpowiednio zabezpieczona pozwala ludziom po prostu zachować to, co jest najważniejsze, no komfort cieplny, tak? Czyli dzieci są w stanie przespać noc, nie drżąc z zimna, obojętnie jak okrutnie to brzmi. I dwieście pięćdziesiąt takich rodzin właśnie teraz w grudniu zostało przez nas y, zabezpieczonych. Ten rok, pomimo obostrzeń, był dla nas rokiem bardzo intensywnym. Odwiedziliśmy jako fundacja w Polsce w ciągu jednego roku dwadzieścia sześć miejscowości. Czasem to są wyjazdy jednodniowe, zwykle jednak to są minimum wyjazdy dwudniowe. Prze-, przejechaliśmy dziesiątki tysięcy kilometrów. Spotkaliśmy się z setkami, a raczej tysiącami ludzi, żeby tylko nagłośnić naszą działalność i zdobyć pieniądze dla jej beneficjentów. Wiele projektów kończy się jeszcze teraz i będziemy o nich dokładnie opowiadać w najbliższym okresie. Choćby informacja z tego tygodnia, że udało się zakończyć budowę trzech kolejnych domów mieszkalnych dla rodzin, którym ISIS wysadziło ich domy w powietrze. Ale o tym mam nadzieję, że opowiemy Państwu jeszcze przed końcem tego roku, a najpóźniej będą to pierwsze dobre wiadomości, jakie otrzymacie Państwo na początku roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
Proszę Państwa, i ponieważ mam nadzieję, że uda nam się zamieścić ten materiał jeszcze przed świętami Bożego Narodzenia, chciałbym wszystkim Państwu, którzy to oglądacie, nie tylko naszym darczyńcom, wolontariuszom i osobom, które nas wspierają, ale każdemu z Państwa, który ma możliwość zobaczenia ten materiał, złożyć życzenia szczęśliwych, radosnych, rodzinnych, zdrowych świąt Bożego Narodzenia Pańskiego i szczęśliwego Nowego Roku. Oby ten rok następny był dla nas bardziej łaskawy, a w, w wypadku nas samych, aby dał nam możliwość jeszcze większej pomocy udzielonej ludziom, którzy tego po prostu potrzebują. Bardzo Państwu wszystkim z samego serca dziękuję za to, co dla nas zrobiliście i dla ludzi, którym pomagamy.